Już Zboch Michał, e, drużyna Bongo Opole.
Pierwsze spotkanie wygrane, wysoko, drugie także. Jesteście no już w kolejnej rundzie praktycznie. Jak podsumujesz te dwa mecze?
Znaczy no pierwszy można powiedzieć, żeśmy to tak no, no łatwo żeśmy sobie poradzili z przeciwnikiem. Ten drugi mecz z Heiro dwa Rzeszów, no troszkę trudniejszy. Przeciwnik nam postawił troszkę wyżej poprzeczkę. No ale konsekwencja gry w obronie przede wszystkim doprowadziła do tego, że żeśmy zwyciężyli trzy zero. No i oby tak dalej. No. Niestety no, myślę, że spokojnie gdzieś tam mierzymy tam wyższe cele, gdzieś tam się dostać do tego półfinału, jak nie do finału, prawda? No, z naszej strony gra wyglądała bardzo dobrze. Mówię, w obronie przede wszystkim. W ataku wiadomo, jak jest z tyłu, z tyłu jest na zero, to z przodu coś się ukuje, tak? Przysłowiowo.
Pozostało Wam trzecie spotkanie z drużyną Dekoru. Jakie cele na ten mecz? Jakieś macie taktykę, czy zagracie po prostu?
Nie, nie widziałem jeszcze przeciwnika, jak gra, ale no wiadomo, no, cel jest jeden, zawsze zwycięstwo, prawda? No będziemy do tego dążyć, ale tak jak mówię, no nie widziałem przeciwnika wcześniej, jak gra. Zobaczymy, wszystko wyjdzie na boisko, nie? Niech wygra lepszy.
Piątek macie ciężki, bo gracie trzy spotkania, w sobotę odpoczywacie. Jakie plany na pobyt w Rzeszowie?
No na pewno pójdziemy sobie pozwiedzać trochę Rzeszów, także na pewno coś tam będziemy świętować lekko. Myślę, że nie za mocno, żeby w niedzielę dać spokojnie radę.
Także życzę Wam miłego pobytu w Rzeszowie i powodzenia w kolejnych meczach.
Dziękuję.